Trudno powiedzieć o głębszych planach. Na razie postaram się dojść na Wołowiec. Po południu może padać deszcz. Z tego tytułu zrezygnowałem wyjazd w Tatry Wysokie ze względów widokowych. Eee, zobaczymy. No, moim cichym planem jest pójść na Baraniec dzisiaj, czyli numer trzy w Tatrach Zachodnich. Jako taki ostatni z tych najwyższych, którym nie byłem. Ale wycieczka jest dosyć długa, mniej więcej cztery godziny od Wołowca po grzbiecie Rohacza Ostrego i Rohacza Płaczliwego. Także zobaczymy, co się uda. Jestem w Dolinie Chochołowskiej. Właśnie mijam kasę biletową. Na razie spokojnie. Plan dzisiaj mocny i ambitny, ale pewnie się nie uda. Tak mi się coś zdaje. Ale zawsze trzeba spróbować. Idziemy na piękną górę, jaką nazywa się Wołowiec. Byłem na niej czterokrotnie. Idę dzisiaj po raz piąty. Eee, świetna miejscówka. Kto nigdy nie był w Tatrach Zachodnich, to myślę, że to jest na pewno od polskiej strony numer jeden po prostu. Właśnie mijam Polanę Huciska. Będą trzydzieści trzy minutki. Równym tempem.
Tak zwana Polana Trzydniówka. Ale dzisiaj idziemy troszkę w innym kierunku i troszkę inny cel obieramy. Dosyć zimno tutaj w tym lesie się zrobiło, przyznam szczerze. Nie wiem, czy jest dziesięć stopni. Dochodzi godzina szósta trzydzieści. Jestem na rozejściu szlaków przy schronisku w Dolinie Chochołowskiej. Wołowiec dwa pięćdziesiąt pięć. Zobaczymy. szósta trzydzieści, czyli około trzech godzin. dziewiąta trzydzieści powinniśmy być na Wołowcu według T P N-u. Mam nadzieję zrobić to godzinę szybciej i zobaczymy, co dalej. Także za chwilkę robię przerwę na śniadanie. Śniadanie w plenerze. Akurat zachód słońca nad Kominiarskim. Pięknie. O, po śniadanku jestem troszkę powyżej tysiąca pięciuset metrów. tysiąc pięćset piętnaście. Jest jeszcze pięćset metrów w górę. Na razie piękna pogoda, czyściutkie niebo. Zobaczymy.
Proszę bardzo. Tadam. Jest. Jest. Uff. I teraz proszę bardzo, co się dzieje z drugiej strony. Piękna panorama. Rohacz ostry, rohacz płaczliwy, nogawica, przednia kopa, drobna, szeroka, gruba kopa. Tam widać Bańkow, Pachoł, Spalona, Salatyn, mały Salatyn wielki, Brestowa, przedni Salatyn. Piękna grań. I stawy rohackie. O, widać wyżny staw rohacki i pod spodem niżny staw rohacki. Także. No i Wołowczyk oczywiście. Rohacki staw niżny i Rohacki staw wyżny, na którym wczoraj byliśmy. Już tam jest szczyt Wołowca. Cześć. Ekstra. trzy siedemnaście. O, jakiś chmur. Tam jest mój cel bliżej. Baraniec.
Pięknie, nic nie widać na Wołowcu. Skończyło się. ósma pięćdziesiąt, dwadzieścia minut. Nie zostaje nic innego jak zrezygnować z Barańca, bo nic nie będzie widać. Tworzenie czegokolwiek, nagrywanie czegokolwiek będzie bez sensu. Już mleko. Idziemy granią na Jarząbczy. Dochodzi godzina dziewiąta. No niestety, bardzo się pogoda załamała. W ciągu dwudziestu minut przyszła, proszę bardzo, białe mleko. Jestem ciągle na szczycie Wołowca, zdążyłem nagrać timelapsa. No i sprawdziłem najświeższą pogodę. I jest nie za specjalnie ciekawa. Około godziny jedenastej przewidywane są burze i deszcz. Tak naprawdę od godziny jedenastej do godziny czternastej ma być tak dosyć intensywnie, nawet padać. Dlatego yy, no muszę zrezygnować z dalszego przejścia przez Rohacze, których teraz już nawet nie widać, na Baraniec, bo po prostu będzie to zbyt niebezpieczne. Nie ma sensu. Słońce widać, jak jest przemglone. Przelałem wodę. Także startujemy. Raczej nie ma szansy na wypogodzenie się. Z tego co widzę, praktycznie mówiąc, jest gwarantowany deszcz. Wszędzie. Lecimy na odcinek grani, na którym jeszcze nie byłem. No i zobaczymy, co będzie dalej. O, szlak do remontu.
Łopata. Nic nie widać. Ale duchota jest. Mleko, to powietrze po prostu jest strasznie wilgotne. Jakby się piło wodę. Mocno wieje na grani. Bardzo mocno. Zostało dosłownie kilkadziesiąt metrów do wejścia. To już szlak w miarę ułożony, ale dużo sypkiego piargu. Tam na dole był w fatalnym stanie. Z Wołowca jak się zaczęło schodzić, to po prostu silny wiatr wieje, podmuchy z drobną kropelkami wody. Cześć, cześć.
Ahoj.
Jestem na Jarząbczym. Godzina trzydzieści osiem. Z Wołowca. Atrakcji widokowych żadnych. Pół godzinki kończysty. Spadamy, nie ma co czekać. Nie wiem, czy może kurtki nie ubiorę, może lepiej. O, troszkę się uspokoiło. Ale dalej coś tu wieje. No i zobaczymy. Kończysty.
Pół godzinki. Trzydniowiański czterdzieści pięć, ale to jest szybciej. Ja! Power. Lecimy. No i jestem na Trzydniowiańskim. No, zaczął padać intensywnie deszcz. Musiałem wziąć parasolkę. Mam niby kurtkę z Gore-Texem, mam jeszcze spodnie z Gore-Texem. Ale parasol też pomoże. Pisze, że półtorej godziny jest. Będzie szybciej. Dochodzę do polany Huciska. Leje, nic nie widać. Jedna wielka ściana deszczu. Także no właśnie kończę trip w Dolinie Chochołowskiej. Dochodzę już do parkingu. Jakby troszkę mniej zaczęło padać. Jakby delikatnie tylko mży. No, cały trip mi zajął prawie osiem godzin. Jest siedem pięćdziesiąt siedem. Także zaczynałem piąta piętnaście, więc jest około trzynasta piętnaście. dwadzieścia ponad siedem tysięcy metrów. Czuję się bardzo zdrowy. Nic mi nie jest. Jeszcze bym gdzieś poszedł z chęcią. No ale w taką pogodę to się nic nie chce. Także